Symbolika drzew. Morwa. Ptaki, poeci, pisarze, zielarze, smakosze, tkacze, kucharze, owady. Lista jest długa. Wszyscy mają słabość do tego wspaniałego drzewa. Drzewo morwy zyskało uznanie jako drzewo życia i zioło nieśmiertelności. Przez niektórych uważana jest za najstarszą roślinę używaną przez człowieka. Rzymski poeta Wergiliusz nazwał morwę złotym drzewem ze względu na jej przydatność w medycynie, kulinariach i rzemieślnictwie. Zajmuje również ważne miejsce w mitologii i duchowości. Niektórzy badacze Biblii uważają, że wzmianka o sykomorze mogła być błędną identyfikacją drzewa. Prawdopodobnie drzewo, o którym była mowa w Biblii, to morwa. Drzewo morwy miało na przestrzeni wieków różne, czasem rozbieżne znaczenia, w zależności od tradycji i wierzeń, którym podlegało. Uważano je za symbol wiary, wzrostu, a nawet śmierci. Morwy rosną w Azji, Europie i na Bliskim Wschodzie, ale sprowadzono je także do innych części świata. Jagody, którymi morwa pokrywa się latem, są jadalne. Giętkie drewno nadaje się do rzeźbienia, a kora i liście są używane do wyrobu papieru. Zastosowania i atrybuty tego niezwykłego drzewa są tak znaczące, że roślina ta została owiana legendami, mitami i różnymi podaniami. Morwy nie pączkują, dopóki nie minie całe niebezpieczeństwo mrozu. Dlatego symbolizują cierpliwość, mądrość i roztropność. Kiedy pojawiają się u nich pąki, dzieje się to z dnia na dzień. Dlatego też to drzewo w pewnym sensie stało się symbolem rozwoju. Ze względu na wszystkie te cechy starożytni Grecy poświęcili tę roślinę bogini mądrości, Atenie, znanej również jako rzymska bogini Minewra. Drzewo morwy pojawia się w dziełach Owidiusza, w opowieści o kochankach, którym zabroniono się spotykać. Umawiali się potajemnie pod drzewem morwy. Oboje zginęli pod tym właśnie drzewem, a ich krew miała zabarwić białe morwowe jagody na ciemnoczerwono. Do dziś czerwone jagody morwy noszą symbolikę miłości i fatum, które prowadzi do ostatecznego zjednoczenia dopiero w śmierci. W starej chińskiej legendzie słońce jest reprezentowane przez trójnożnego słonecznego ptaka. Ptak ten mieszka na wschodnim morzu, na szczycie wspaniałego drzewa morwy. Mówi się, że to drzewo jest łącznikiem między ziemią a wschodnim niebem. Przedstawienia drzew morwy w sztuce są często symbolami tego boskiego drzewa. Morwa jest również symbolem łuczników, ponieważ legenda mówi, że pierwszy łuk wykonał cesarz Huangdi, aby pokonać tygrysa, który ścigał go po drzewie morwy.
W Japonii papier morwowy był używany jako naczynie do składania ofiar w świątyniach Shinto. Rodziny japońskie często używały morwy jako części swoich herbów rodowych, a na samych drzewach, które niejednokrotnie uważane były za święte, zawieszano paski z płótna jako symbol modlitwy. Liśćmi morwy karmiono jedwabniki, które wytwarzały włókno do produkcji kimon odpowiednich dla klasy rządzącej. We wszystkich opisanych przymiotach morwa była dla Japończyków symbolem wsparcia, troski i poświęcenia. Znany autor Raju Utraconego, John Milton, podobno sam zasadził drzewo morwy w Cambridge. Drzewa morwy rosną tam do dziś. Szekspir również zasadził drzewo morwy. Rzekomo pochodziło ono z ogrodu morw Jakuba Pierwszego. Chociaż to drzewo dawno zostało ścięte, kilka jego sadzonek zostało rozsadzonych w różnych miejscach w Anglii. Drewno z tego właśnie drzewa zasadzonego przez Szekspira zostało przetworzone w rozmaite rzeźby i pamiątki po poecie i dramaturgu. Te drzewa morwy, obecnie niedoceniane i zapomniane, są nadal symbolem słynnych brytyjskich pisarzy. Morwy to cenne źródło pożywienia dla jedwabników. Niegdyś, gdy kwitł handel tym niezwykłym materiałem, a sposoby jego produkcji były mniej zmechanizowane, morwy sadzono tam, gdzie tylko zdołały rosnąć. Co ciekawe, angielska próba założenia przemysłu jedwabniczego w tysiąc sześćset ósmym roku nie powiodła się, ponieważ użyto do karmienia larwy ćmy jedwabnikowej drzew morwy czarnej zamiast białej. Hodowla jedwabników doprowadziła do importu robaków w czasie jedwabnej gorączki, także do Stanów Zjednoczonych. Ludzie chcieli zarabiać na europejskim szaleństwie w osiemnastym i dziewiętnastym wieku. Przedsiębiorcy zasadzili wiele drzew morwy jako pożywienie dla jedwabników. Ostatecznie wysiłki się nie powiodły, a to, co po nich pozostało, to zdziczałe drzewa morwy, posadzone w celu zaspokojenia żarłocznego apetytu jedwabników. Obecnie zapomniano o tych drzewach prawie całkowicie, mimo wielu cennych walorów, które posiadają. Morwa znana jest ze swych bogatych w witaminy owoców podobnych do jagód, które w zależności od gatunku występują w różnych kolorach. Mogą być czerwone, białe lub prawie czarne. Odmiany czerwona i czarna smakują słodko i cierpko.
podczas gdy biała morwa ma bardziej łagodny smak podobny do wanilii. W Europie symbolika drzewa morwy ma długą i bogatą historię, kojarzoną z ochroną i siłą woli. W niektórych kulturach uważano, że drzewo morwy odstrasza złe duchy i negatywną energię, dzięki czemu idealnie nadawało się do wytwarzania ochronnych talizmanów lub różdżek. Liście morwy były używane w magii ludowej do ochrony niemowląt przed krzywdą. Często umieszczano je w pobliżu łóżeczka lub kołyski. Oprócz historii, tradycji i magicznych rytuałów, morwy świetnie nadają się po prostu do jedzenia. Miłośnicy ptaków sadzą morwy, aby przyciągnąć skrzydlatych przyjaciół, którzy uwielbiają owoce morwy. Ponad pięćdziesiąt gatunków ptaków przepada za tym przysmakiem. Nie pogardzą nimi także wiewiórki i inne małe stworzenia. Jagody morwy mogą zostać wykorzystane do zrobienia dżemu lub wina, wypieków lub zjedzenia prosto z krzewu. Trzeba tylko uważać, bo farbują ręce na fioletowo. Dzięki tej właściwości owoce były używane także w barwnikach. Morwa i zdrowie. Liście morwy białej zawierają wiele cennych substancji aktywnych o charakterze odżywczym i leczniczym. Dzięki zawartości wielu dobroczynnych substancji morwa jest rośliną o wszechstronnym zastosowaniu. Działa napotnie, przeciwzapalnie, obniża poziom cukru we krwi, działa antybakteryjnie, przeciwgrzybiczo i przeciwwirusowo, obniża ciśnienie tętnicze krwi i poziom złego cholesterolu, zmniejsza ryzyko jego odkładania się w naczyniach krwionośnych, przyczynia się do zmniejszenia masy ciała, łagodzi objawy alergii. Preparaty z morwy stosowane są w leczeniu infekcji, dlatego świetnie sprawdza się w okresie jesienno-zimowym, gdy zwiększa się ryzyko zachorowania na przeziębienie i grypę. W badaniach odkryto także duży potencjał leczniczy morwy. Szczególną uwagę badaczy zwróciły zawarte w niej związki, które obniżają poziom cukru we krwi, spowalniają proces wchłaniania glukozy i zmniejszają glikemię obserwowaną po spożyciu jedzenia. Preparaty z morwą wspomagają terapię cukrzycy typu drugiego. W przeciwieństwie do syntetycznych substancji leczniczych nie wiążą się ze skutkami ubocznymi i są lepiej tolerowane przez pacjentów. Morwa pomaga obniżyć poziom cholesterolu i obniża ryzyko zachorowania na miażdżycę i choroby układu krążenia. Spożywanie morwy pomaga również utrzymać prawidłową masę ciała, ponieważ zawarte w niej substancje wspomagają metabolizm węglowodanów w organizmie. Dlatego ekstrakt z liści morwy pomaga w profilaktyce otyłości.
Tak wiele właściwości w tak mało znanym drzewie. Morwa ma też dobry wpływ na kobiece dolegliwości. W lecznictwie ludowym stosowano ją podczas menopauzy. Niegdyś obecna przy każdym domu, dziś zapomniana. Może warto odświeżyć swoją przyrodniczą pamięć i sprowadzić to drzewo do swojego ogrodu. Najlepiej rosną w grupach, albo przynajmniej w dwójkach, morwa biała obok czarnej. Można je nawet formować w żywopłot ze względu na ich duży przyrost i gęstość. Jeśli kochasz ptaki i chcesz cieszyć się ich śpiewem, posadź morwę, skoro nazwano ją złotym drzewem, musi mieć w sobie naprawdę niezwykłe właściwości. A tymczasem dobranoc w świecie szumiących łąk i cienistych lasów.